Bóg posłał anioła Gabriela do miasta w Galilei, zwanego Nazaret, do dziewicy poślubionej mężowi imieniem Józef z rodu Dawida, a dziewicy było na imię Maryja. Wszedłszy do niej, anioł rzekł: Bądź pozdrowiona, łaski pełna, Pan z tobą, błogosławiona jesteś między niewiastami. Ona zmieszała się na te słowa i rozważała, co by miało znaczyć to pozdrowienie. Lecz anioł rzekł do niej: Nie bój się, Maryjo, znalazłaś bowiem łaskę u Boga. Oto poczniesz i porodzisz syna, któremu nadasz imię Jezus. Będzie on wielki i zostanie nazwany Synem Najwyższego, a Pan Bóg da mu tron jego praojca Dawida. Będzie panował nad domem Jakuba na wieki, a jego panowaniu nie będzie końca. Na to Maryja rzekła do anioła: Jakże się to stanie, skoro nie znam męża? Anioł jej odpowiedział: Duch Święty zstąpi na ciebie i moc Najwyższego okryje cię cieniem. Dlatego też święte, które się narodzi, będzie nazwane Synem Bożym. A oto również krewna twoja, Elżbieta, poczęła w swej starości syna i jest już w szóstym miesiącu, ta, którą miano za niepłodną. Dla Boga bowiem nie ma nic niemożliwego. Na to rzekła Maryja: Oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według słowa Twego. Wtedy odszedł od niej anioł. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
<clears throat> Moi drodzy, kontynu- kontynuujemy naszą wspólną drogę adwentowych rekolekcji pod przewodnictwem Maryi, Matki Nadziei. Chcemy, aby przez te następne dni chcemy być prowadzeni przez tą, która jako pierwsza uwierzyła, jako pierwsza przyjęła Chrystusa i jako pierwsza stała się tą nosicielką nadziei dla świata. I chcę, żebyśmy dzisiaj przyjrzeli się właśnie przeczytanej przed chwilą scenie zwiastowania Maryi i nie tylko właśnie temu, jak została opisana w Ewangelii Łukasza, ale również jak była ukazywana, jak jest ukazywana w dziełach sztuki. Nie ma chyba innego tekstu biblijnego o kobiecie, który doczekałby się tylu komentarzy, wyjaśnień, interpretacji, jak właśnie scena zwiastowania Maryi. Można tu wiele wątków podać. Mnie się na przykład bardzo podoba to, że egzegeci próbują dociekać, czy bardziej ten tekst jest powołaniem proroka, czy bardziej może zapowiedzią narodzin. Pewnie trochę jedno i trochę drugie.
Również jeśli chodzi o sztukę, co jest ciekawe, to to, że to jest jedna z najczęściej malowanych i rzeźbionych scen z Ewangelii, a wydawałoby się, że nie powinna być, bo się wydaje trochę nudna. No to są tylko dwie osoby, które ze sobą rozmawiają, prawda? Tymczasem w tej, w tej, w tej scenie właśnie jest tyle treści i tak wiele mm, takiego nawet napięcia, nie? Że, że był to atrakcyjny też temat dla artystów. I oczywiście też tutaj tego tematu nie <clears throat> wyczerpiemy, ale przynajmniej kilka rzeczy chciałbym wam powiedzieć, które może staną się jakoś tam pomocne też dla, dla waszej codzienności, dla waszego życia duchowego. I pierwszym obrazem, o którym chciałbym chwilkę powiedzieć, jest obraz, który macie w waszym kościele. Tutaj w ołtarzu głównym jest przecież scena zwiastowania, bardzo piękna. Można w nią się wpatrzeć, można też zaglądnąć na ekran, gdzie będzie wyświetlone też później jedno zbliżenie. Jest to moment, <clears throat> znaczy sam obraz został namalowany, ta kompozycja powstała za sprawą artysty, który się nazywał Joseph-Marie Vien. Stworzył tę kompozycję w tysiąc siedemset sześćdziesiątym trzecim roku. Nie jestem tak w stu procentach pewny, czy to jest jego oryginalny obraz, prawdopodobnie tak, czy tylko warsztat, ale w tej chwili nie jest to takie ważne. Chociaż ten artysta był bardzo popularny i znany za życia. On był nauczycielem innego wielkiego francuskiego artysty, Jacques'a Louis Davida. Zresztą teraz, w tej chwili w Louvrze, w Louvre trwa taka duża wystawa właśnie Dawida. To ten, który namalował między innymi Śmierć Marata, dosyć znany obraz, więc ten był jego nauczycielem i był doceniony bardzo na przykład między innymi Napoleona Bonapartego, który mianował go w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku senatorem właśnie za zasługi dla, na, na polu sztuki. On był takim prekursorem neoklasycyzmu. No i został pochowany w jednej z najbardziej prestiżowych lokacji Paryża, czyli w samym Panteonie. Ale wróćmy do naszej sceny. Jak on namalował tę scenę? On maluje początek tego spotkania. Archanioł dopiero przybywa do Maryi. Ona go jeszcze nawet nie zauważyła. Jeszcze ma pochyloną głowę, modli się, co wskazują na to jej złożone dłonie i coś czyta, bo jest pochylona nad stolikiem. Tutaj mamy chyba zbliżenie na ten stolik na następnym slajdzie, troszeczkę tak pod ukosem. I na tym stoliku leży taki zwój pap- papirusu, czy pewnie, pewnie tak, zwój w każdym bądź razie rozwinięty z tekstem. Jest ten motyw zaczerpnięty z apokryfów, z Ewangelii Pseudomateusza, gdzie jest mowa o tym, że Maryja czytała proroctwa Starego Testamentu, między, przede wszystkim proroctwo Izajasza, oto Panna pocznie i porodzi syna.
I artysta namalował to właśnie w formie zwoju, a nie takiej zwykłej książki, kodeksu, właśnie żeby podkreślić starość tego tekstu, prawda, że to jest Stary Testament, pierwsze przymierze, które teraz oto się wypełnia w tym momencie, w tej scenie zwiastowania. To jest taka kulminacja całej historii zbawienia. To właśnie na Maryi te proroctwa mają się wypełnić. I to jest też taka, taki, taki wyraz też jedności pierwszego i nowego przymierza, Starego i Nowego Testamentu. Ale jest tu też oczywiście te, ważny ten temat wsłuchiwania się w Słowo Boże, prawda? Maryja dlatego potrafiła odpowiedzieć Bogu tak, że poznała Go i poznała Jego wolę również wsłuchując się w Słowo, kontemplując to Słowo. W ten sposób to Kościół przedstawiał i również artyści za tym podążali. I to wsłuchiwanie się w Słowo i zachowywanie go w sercu pozwala człowiekowi przyjąć wolę Bożą, zwłaszcza w takich momentach szczególnie trudnych. Więc to jest jedna rzecz. Ale zauważcie, że na tym, na tym stoliku jest nie tylko ten zwój, obok jest po prostu koszyk z, z wełną, prawda? To też jest zaczerpnięte z apokryfów, tymczasem, tym razem z protoewangelii Jakuba, gdzie jest mowa o tym, że Maryja właśnie prządła, pracowała, taka, można powiedzieć, kobieca praca. I, i myślę, że to jest bardzo piękne tutaj, nie? To wsłuchiwanie się słowa i praca. Te dwie rzeczy, które leżą na tym stoliku trochę jak na ołtarzu. Ten stolik przypomina ołtarz, przynajmniej mi, wprawdzie jest przykryty jakąś tam tkaniną, ale przypomina ołtarz i jeszcze to podkreśla ten gest Maryi. Popatrzcie, dosyć nietypowy, to jest bardzo nietypowe ujęcie, że ona tak ma złożone ręce i wyciągnięte nad ten stolik, pochylając się nad nim. Trochę tak jak ksiądz odprawiający mszę świętą nad ołtarzem, nie? Wyciągając dłonie, czy złożone, czy nie. Więc tak jakby ona, tak by tu artysta chciał powiedzieć, to jest właśnie ta ofiara Maryi. Ona tu sprawuje jakby swoją mszę świętą, prawda? Swoją Eucharystię, swoją, swoje, daje z siebie tą pracę, tą modlitwę, to wsłuchiwanie się w słowo i to zaowocuje właśnie tym wielkim cudem w jej życiu. Bardzo taki ciekawy sposób na ukazanie tego. Tyle może o tym obrazie. Aha, jeszcze nie powiedziałem o Archaniele Gabrielu. <laughs> Archanioł dopiero, prawda, zstępuje z nieba. Całe, całe niebo wkracza z nim, prawda, do tej komnaty, do tego pomieszczenia, z mieszkania Maryi, te chmury, te aniołki. To jest oczywiście podkreślenie doniosłości tej chwili, takiej nadprzyrodzonej sytuacji. I on trzyma w ręku tą lilię, która jest znakiem dziewictwa Maryi. Tutaj w tej scenie jest to szczególnie ważne. I trzyma ją trochę jak berło, które chciałby wręczyć Maryi, prawda, jako dar też pewien, nie? Jako pewna, jak, trochę jak buława, prawda, jakaś taka, to, który może, którą może się szczycić. Ten kwiat też to symbolizuje. A przejdźmy teraz do zupełnie innego obrazu, troszkę na przeciwieństwa, przeciwieństwo tego, ale bardzo go lubię. On też jest bardzo nietypowy. Namalował go Fra Angelico. Bardzo jest mało takich artystów w historii sztuki, które, które Kościół wyniósł na ołtarze. Oni raczej w większości artyści świętością nie zasłynęli ze świętości życia, ale Fra Angelico właśnie był inny. On był mnichem, dominikaninem, zakonnikiem, umarł w opinii świętości, został, został wyniesiony na ołtarze. I ten obraz jest naprawdę niezwykły, <clears throat> dlatego że jest taki minimalistyczny bardzo, prawda? Tutaj w centrum tego obrazu jest pustka w zasadzie, pusta ściana. Pięknie namalowana, tak subtelnymi odcieniami, ale jakby właśnie artysta chciał podkreślić to, co się dzieje między postaciami w formie to właśnie takiej, takiej pustki, która można, myślę, tutaj odczytać jako ciszę, spokój, prawda, jakąś kontemplację, właśnie modlitwę w ciszy. W tym się objawia Bóg, nie? Między osobami, niekoniecznie z jakimiś fajerwerkami, ale w tej prostocie, w tej ascezie. Ten obraz był namalowany do celi mnicha. On w swoim klasztorze we, we Florencji, w San Marco, wymalował każdemu mnichowi. W każdej celi jest taki fresk, można to dzisiaj oglądać. Zobaczmy to na następnym obrazie, właśnie widać, jak to jest po prostu cela. I ona wygląda właśnie jak to pomieszczenie też. Przejdźmy jeszcze dalej, jeszcze raz to zbliżenie. Być może jest to też mowa o tym właśnie, że ten mnich ma doświadczać takiego zwiastowania zgody na wolę Bożą właśnie w jego codzienności, w jego celi, nie? To się też dzieje. On na co dzień ma jakby powtarzać ten gest Maryi. O tym sobie jeszcze za chwilkę dopowiemy więcej. Dobrze. Warto też zwrócić uwagę na to, że zwiastowanie jest spotkaniem dwóch osób, ale żeby ono było prawdziwie Boże, to jest pewnego rodzaju dialog, prawda? To nie jest tak, że Pan Bóg rozkazuje Maryi, że coś ma robić. On się ją pyta bardzo delikatnie i proponuje, prawda? I ona może się zgodzić, ale nie musi. Szanuje jej wolność i to jest niezwykłe. Dialog jest wtedy, kiedy ludzie się spotykają otwarciu na siebie, chcą wspólnie odkryć prawdę i są życzliwi dla siebie nawzajem. Wtedy to nie jest tylko zwykła rozmowa, nie jest to jakaś dysputa, spór na argumenty, prawda, jakaś dyskusja, tylko właśnie prawdziwy dialog. Myślę, że szczególnie piękne, pięknie tą ideę oddaje kolejne dzieło sztuki pochodzące już z Francji. Słynne rzeźby w jednym z portali katedry w Reims, jednej z największych, najwspanialszych katedr Francji. I tam jest bardzo nietypowa scena zwiastowania, gdzie anioł się uśmiecha.
To jest też bardzo rzadkie. To jest w ogóle zadziwiające, że tak mało jest postaci śmiejących się na dziełach sztuki religijnej, chrześcijańskiej. Czy to będzie Jezus, czy Maryja, czy ktokolwiek inny. A tutaj ten anioł się uśmiecha, co jest właśnie, myślę, wyrazem tej życzliwości, prawda? Że to spotkanie było, było jakieś pełne łaski, pełne życzliwości i dobroci. Maryja więc wsłuchuje się w Słowo Boże, umie milczeć, rozważać, właśnie w kontemplacji, w ciszy się to dokonuje, w jakiejś ascezie, no ale jednak jakiś tam niepokój czuje, prawda? To pytanie, jakże się to stanie, skoro nie znam męża. Ale to też świadczy, że ona nie podejmuje decyzji od tak, po prostu to nie jest łatwa decyzja, to nie, nie robi jej w pośpiechu. Pośpiech często jest złym doradcą, ale daje sobie czas, żeby to usłyszane słowo mogło w niej zaowocować posłuszeństwem wiary. I co jest ważne, to jest jej wolna, świadoma, samodzielna decyzja. Bardzo fajnie to o, o tym pisała jedna z polskich teolożek, Zuzanna Radzik. Pozwólcie, że ją zacytuję. Ta młoda dziewczyna nie przyjmuje nic tak po prostu. Pyta, wyraża wątpliwość, docieka, jak się to ma dokonać i wreszcie się godzi. Nie woła Józefa, żeby jej pomógł podjąć decyzję. Nie pyta ani rodziców, ani rabinów. Przystaje na to, co ją spotyka, posłuszna duchowi Boga, narażając się na odrzucenie poślubionego mężczyzny, na obyczajowy skandal. Jej fiat nie brzmi uległością, lecz mocą samodzielnej decyzji. Słucha, zgadza się z wolą Bożą i bierze na siebie to, co jej zgoda przyniesie. Dodaje do tego ksiądz profesor Alfons Józef Skowronek, nie jest ona żadną służebnicą, która li tylko służy, bo nie ma innego wyboru. Jest natomiast tą kobietą, która świadomie wygłasza swoje tak, ponieważ wyczuwa, jak wielki i cudowny dar ją tu oczekuje. Nosi pod sercem Boże Dziecię i wie, jak fizycznie i duchowo nadziemskie staje przed nią zadanie wydania tego dziecięcia na świat. Siostra profesor Barbara Chyrowicz pyta jeszcze dodatkowo, no dlaczego Bóg wybrał akurat Maryję, prawda, spośród tych wszystkich dziewcząt w Izraelu. Próżno tego dociekać, mówi siostra, tak chciał. Prostota, z jaką przyjmuje ona Boże wezwanie, jest dowodem głębokiej wiary. Ale to dopiero początek. Maryja zawierza, zawierzając nie wie jednak, jak potoczą się dalej losy jej samej oraz nienarodzonego jeszcze dziecka. Zawierzenie jest zawsze zgodą na nieznane. Zgoda na nieznane.
I godząc się właśnie na to wypełnienie woli Bożej, Maryja wie tyle, że będzie matką Zbawiciela. I to jest taka trochę i nadzwyczajna historia, ona ma ten nadzwyczajny początek, no bo to się dzieje bez udziału mężczyzny, jest jakimś cudem, ale jednocześnie potem już jest całkiem zwyczajnie. Prawda, jest normalna ciąża, dziewięć miesięcy, poród. Tak jak każde inne dziecko rodzi się Jezus. I, i to jest też, też właśnie takie ciekawe. I pewnie tak wyglądało całe życie Maryi. To znaczy, yy, świadczą o tym też sceny z Ewangelii, prawda? Kiedy już Jezus dorósł i nauczał, to właśnie ci z Nazaretu go nie przyjęli jako proroka, nie? No bo właśnie, myśleli, że on jest kimś zwyczajnym. Znamy jego rodzinę, znamy go od dziecka, nie jest nikim nadzwyczajnym. Więc prawdopodobnie ani Józef, ani Maria z nikim się nie dzielili tym doświadczeniem, ani krewnym nie mówili, ani znajomym. Żyli po prostu jako biedna, uboga, zwyczajna rodzina, próbując wiązać koniec z końcem i jakoś to przeżyć, przeżyć to, to życie normalnie. I, i właśnie godziła się Maryja właśnie na to, mówiąc, że będzie tą służebnicą pańską, będzie prowadzić to zwyczajne, ubogie życie. Nie ma przecież pojęcia ani o litaniach, ani o sanktuariach, ani o tych wszystkich obrazach, ikonach, o których my tu mówimy, czy o figurach, o złotych różach. Nie ma dekretu o niepokalanym poczęciu, gdzieś tam oprawionym w ramki, powieszonym w kuchni. Wie tylko tyle, że ma urodzić dziecko i jakoś właśnie się nim zaopiekować i je wychować. I to robi. I tak też działa Bóg, prawda? Często powołuje nas do takich zwyczajnych rzeczy i też nie tłumaczy się z niczego, dlaczego na przykład wybiera tych, a nie innych do określonych zadań. Wiemy, że tylko każdy z nas ma jakieś zadanie do wypełnienia, często nie wiemy jakie. Często dopiero po wielu latach gdzieś tam, jak patrzymy wstecz, jesteśmy w stanie może niektórzy domyślić się, dlaczego nasze życie przybrało taki, a nie inny obrót. Może pewnych rzeczy się dopiero dowiemy po drugiej stronie. Ale właśnie to zaufanie Bogu pozwala nam wierzyć w to, że właśnie Bóg nad tym wszystkim też, też czuwa. Chcielibyśmy mieć czasem takich posłańców, prawda, który by przyszedł, powiedział nam jasno, co Pan Bóg ode mnie chce, dał nam jakieś zadanie do wykonania, ale najczęściej jednak Pan Bóg tak nie działa. Czasem niektórzy próbują nam innym wmawiać, że taka jest wola Boża, czasem jacyś, jacyś charyzmatycy, czasem księża, czasem siostry zakonne, czasem rodzice dzieciom i tak dalej. Ale to najczęściej jest raczej sprzedawanie swojej woli pod pozorem woli Bożej. A Bóg jednak w ten sposób nie działa.
Maryja mówi Bożemu Posłańcowi tak, i to jest to tak właśnie przepełnione nadzieją, ale jednak ono właśnie nie wyklucza tego, tej niepewności, jakichś ludzkich obaw, bo właśnie w tym wahaniu Maryi, które można tam wyczuć, w tej takiej bardzo ludzkiej reakcji, widzimy, jak, jak, jak to tak ma swój ciężar, prawda? I właśnie jak jest przepełnione nadzieją. Niech mi się stanie według Twojego słowa. I cała nasza chrześcijańska nadzieja bierze początek właśnie w tym tak. Bo gdyby nie fiat Maryi, nie byłoby wcielenia. Gdyby nie tak, Bóg nie stałby się człowiekiem. I to jest też niesamowite, że Bóg szan- tak szanuje ludzką wolność, że całe dzieje zbawienia zawiesza na jednej zgodzie skromnej, prostej dziew- młodej dziewczyny z jakiegoś peryferyjnego miasteczka. Od niej zależy wszystko. Nie? Coś niesamowitego. Ale to też jest źródło dla jakiejś nadziei dla nas, że Bóg się nie narzuca, Bóg zaprasza, proponuje i czeka na to nasze tak. I każdy dzień stawia przed nami takie, takie małe zwiastowania, prawda? Bóg przychodzi do nas, puka do, ty, do drzwi naszego życia, do naszej codzienności i czeka na to tak. Czasem to mogą być jakieś takie większe decyzje, większe fiat, jak, nie wiem, powołanie do małżeństwa, do, do zakonu, do prezbiteratu, do życia samotnego, a czasem po prostu zwykłe rzeczy dnia codziennego, czasem też trudne, prawda? Na przykład ta prośba o, na przykład o, o wyrozumiałość dla kogoś, kto mnie zranił. Nie? To jest trudne. Czasem takie zaufanie pomimo różnych przeciwności, porzucenie pewności, zaufanie właśnie Bogu w tym, co trudne. Spójrzmy na jeszcze jeden obraz, stosunkowo mało znany. To jest Zwiastowanie również, którego autorem jest Henry Ossawa Tanner. Stosunkowo mało znany malarz, bardzo ciekawy, bo to, on, to był malarz czarnoskóry, który, Afroamerykanin, który przyjechał ze Stanów Zjednoczonych do Paryża pod koniec dziewiętnastego wieku i osiągnął tu jakiś sukces w Paryżu, co było właśnie dosyć niezwykłe. I jak on przedstawił Maryję? Siedzi taka prosta dziewczyna, dziewczyna, młoda kobieta na takim bardzo prostym łóżku, w bardzo ubogim pomieszczeniu. Nie ma anioła nawet, tylko taki promień bardzo silnego światła, który rozjaśnia to, to pomieszczenie. Scena taka jakoś bardzo współczesna, prawda, bardzo ludzka. Tak jakby Tanner nam chciał właśnie powiedzieć, że zwiastowanie dzieje się tu i teraz, w twoim pokoju, w twoim życiu, w twoim ubóstwie, w twojej normalności. Bóg rozbłyskuje tym światłem.
I Maryja mówi fiat w trudnej sytuacji. Była narzeczoną, ta ciąża oznaczała hańbę. Nie miała przecież gwarancji, że Józef jej uwierzy, nawet nie prosi anioła, idź, powiedz mu, prawda, wytłumacz. Po prostu ufa Bogu. I powiedziała to właśnie zostawiając mu jakby to w jego ręce, prawda? Ty, Boże, sobie z tym jakoś poradzisz, Tobie ufam. Wiele na pewno różnych chwil trudnych każdy z nas przeżywa, prędzej czy później. To może być choroba, samotność, jakieś problemy w rodzinie, niepewność jutra. Wtedy, wtedy właśnie to jest to nasze wezwanie do zaufania, do tego, żeby powiedzieć tak Bogu, tak życiu, wejść w, to, w ten nurt życia tak na spokojnie, z ufnością Bogu, że On też mnie ma w swojej ręce. Czasem to, to, to nas może napawać lękiem. Świetnie to kolejny artysta pokazał na następnym obrazie. Dosyć znany obraz Dante Gabriel Rossetti, angielski prerafaelita. Obraz nazywa się Ecce Ancilla Domini, oto służebnica pańska. On bardzo nietypowo namalował Maryję. Jakby ona, ona trochę wygląda na przerażoną tutaj, nie? Siedzi na łóżku, tak wciśnięta w kąt, jakby chciała się cofnąć. Ten anioł tak napiera w niej kierunku, niesie tą lilię przed sobą, ale ta lilia oczywiście oznacza dziewictwo, czystość, ale, ale w tym dziewiętnastym wieku w tej Anglii ona się mogła też ze śmiercią kojarzyć, z pogrzebem. I Rossetti jednak chyba jakoś też prawdę o tym fiat Maryi mówi, prawda, że to nie było a, łatwe, że to było troszeczkę ta nadzieja wbrew lękowi, który się w człowiekowi rodzi. Więc już tak troszkę podsumowując, jak mówić tak Panu Bogu w naszej codzienności? Najpierw to czytanie słowa, ale też w ogóle modlitwa, prawda? Nie da się powiedzieć tak Bogu, jeśli bez takiego właśnie życia duchowego, medytacji nad słowem, modlitwy. Ale też myślę, że ta modlitwa może być dla nas po prostu często takim praktycznym sposobem na to, żeby sobie poradzić, co zrobić. Jeśli czasem nie wiesz, co masz zrobić, pomimo tego, że rozważasz za i przeciw, ważysz jakieś argumenty, może pytasz innych ludzi, dobrze, to też trzeba robić. Ale jeśli już dalej nie wiesz, to ja tak też czasem robię, stań przed Bogiem w ciszy, ale w takiej zupełnej ciszy. Nie mów nawet żadnych modlitw pacierzy, tylko tak się spróbuj wyciszyć wewnętrznie, ale z tą świadomością, że jesteś przed Nim i poproś Go, żeby ci pomógł odkryć, co jest dobre i trwaj tak długo, aż w sercu gdzieś poczujesz, nie? Co jest właściwe. Gdzieś tam w głębi serca często to odkrywamy.
Po drugie, pokora. Też to powiem. Mówiliśmy o tym, że to była świadoma decyzja Maryi, oczywiście, tu jest jakaś jej siła też pokazana, ale ta pokora rozumiana w taki sposób, że yy, no właśnie, że nie wszystko ode mnie zależy, nie? Bo to jest pycha, jak tak uważamy, że wszystko od nas zależy, prawda? No nie. Trzeba mieć trochę tej prawdy, że, że jednak wiele nie zależy od nas i dopiero wtedy może wkroczyć Bóg, nie? I wtedy też się rodzi nadzieja. Kolejna rzecz to mówić tak Panu Bogu czasami trzeba małymi krokami, nie? Nie zawsze się da powiedzieć raz i tyle, najczęściej to tak nie działa. Małe kroczki. Powiedz tak, niekoniecznie od razu na całe życie, ale dzisiaj, na dzisiaj, na tę chwilę, na tą konkretną sytuację i w tej konkretnej sprawie. I, i to jest, to jest takie mówienie tak małymi krokami. I wreszcie szukaj też umocnienia w drugim człowieku i we wspólnocie. To nie przez przypadek na końcu Archanioł mówi o Elżbiecie, prawda? Chcąc powiedzieć, że właśnie dla Boga nie ma nic niemożliwego i daje przykład tej drugiej kobiety. Nawet już po podjętej decyzji, prawda? To jest ważne, żeby potrzebujemy tej wspólnoty wiary, która podtrzymuje naszą nadzieję. Jutro sobie o tym spotkaniu tych dwóch kobiet powiemy, które też jest Maryi i Elżbiety, które też jest niezwykłe. I już na sam koniec popatrzmy na ostatni obraz. Simone Martini, obraz namalowany w pierwszej połowie czternastego wieku do katedry w Sienie. Dzisiaj się znajduje we Florencji, w Galerii Uffizi. Też jest niesamowity gest Maryi, tak jakby się cofała troszeczkę też od tego anioła, ale na co innego chcę zwrócić uwagę. Między aniołem a Maryją są słowa tam wyryte, tak żeby były wyraźnie widoczne dla każdego, łączą ich ze sobą. Pewnie nie możecie tego przeczytać, tam jest po łacinie Ave gratia plena Dominus tecum, bądź pozdrowiona, pełna łaski, Pan z tobą. I zostały tu tak wyraźnie napisane, bo one są skierowane do nas wszystkich, do ciebie osobiście. Pan jest z tobą. I yy, myślę, że wsłuchanie się w te słowa daje nam nadzieję i pozwala nam odpowiedzieć fiat. Więc w tym adwencie, w tym czasie oczekiwania prośmy Boga przez wstawiennictwo Maryi, żebyśmy i my potrafili mówić nasze tak Panu Bogu, otwierać drzwi naszego życia, pozwolić przychodzić Chrystusowi i żeby On się rodził i w nas, ale też przez nas dla świata. Bo tak jak Maryja, my też tego Jezusa mamy ofiarowywać światu, chociażby w tej nadziei. I bo nadzieja zaczyna się właśnie od tego tak powiedzianego Bogu. Nawet jeśli jest małe, ciche, pokorne, to jednak zmienia wszystko.
Kochani, zapraszamy na kolejne dni naszych adwentowych rekolekcji. Porządek jest tak jak dzisiaj, o ósmej rano msza święta, o osiemnastej i dwudziestej. Rekolekcje trwają do środy włącznie. Dziękujemy dzisiaj księdzu Pawłowi, że trochę nam rozświetlił, prawda, piękno obrazu naszego Kościoła, który przedstawia właśnie zwiastowanie Pańskie. I w ręce naszej najlepszej Matki zawierzajmy nas wszystkich, tych, którzy często są i modlą się w tym Kościele, ale i tych, którzy nieraz uciekają od Kościoła. Módlmy się za tych wszystkich, którzy szukają dróg do Boga. Niech właśnie rekolekcje adwentowe będą, będą takim drogowskazem w poszukiwaniach Boga w ich życiu. Po Twą obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami, racz nie gardzić w potrzebach naszych,
Ale od wszelakich złych przygód nas zawsze wybawiać.
racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza,
Pośredniczko nasza,
Pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj. Matko Nadziei,
módl się za nami
Pan z wami.
i z duchem Twoim.
Niech was błogosławi i strzeże Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki.